Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z Twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec powiedział do sług swoich: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Daj, dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług, ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone cielę, ponieważ odzyskał go zdrowego.
Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, to jedna z najbardziej znanych i najczęściej komentowanych przypowieści Jezusa. Niemal można powiedzieć spontanicznie możemy zapytać, dlaczego? Chyba przede wszystkim dlatego, że każdy z nas doświadczył, a może doświadcza aktualnie w różnych okolicznościach sytuacji młodszego albo starszego syna. Jeżeli bierzemy pod uwagę ich sposób zachowania, o którym słyszeliśmy przed chwilą przeczytanej Ewangelii, podejmowane wybory i decyzje, łatwo dostrzegamy znaczące różnice między tymi właśnie dwoma braćmi. Jeśli jednak zastanowimy się nad przypowieścią Jezusa nieco dokładniej, to obydwaj młodzieńcy nie czują się szczęśliwi, a w gruncie rzeczy można powiedzieć z tego samego powodu. Nie otworzyli się na miłość Ojca i dlatego jej nie doświadczyli. Mimo że mieli ku temu tyle okazji, bo przecież Ojciec, jak widać, jest szlachetnym i miłującym rodzicem. Kiedyś nazywano ten tekst przypowieścią o synu marnotrawnym. Dzisiaj coraz częściej mówimy o przypowieści o miłosiernym Ojcu, który jest bez wątpienia głównym bohaterem opowieści Jezusa.
Kiedy młodszy syn mówi: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. On dzieli majątek i go oddaje. Można powiedzieć, respektuje wolność syna. Od momentu, w którym syn go opuścił, nie przestawał czekać i wyglądać jego powrotu. A kiedy pewnego dnia wreszcie go dostrzegł, tak bardzo zmienionego i nieszczęśliwego, wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i niemal nie pozwolił mu wypowiedzieć z góry przygotowanego wyznania winy, pragnąc od razu okazać mu swoją miłość. Postawy i miłości ojca nie doceniał także starszy syn, który był przekonany o swojej dobroci i wyższości. Owszem, był posłusznym, co sam podkreśla w wypowiadanych słowach: nie przekroczyłem nigdy Twojego nakazu. Ale nie był dobry, bo koncentrował się na sobie, na wypełnianiu prawa. Nie kochał i nie był w stanie otworzyć się na innych, nawet na ojca i, jak widać, swojego brata. Dlatego nasza, można powiedzieć dzisiaj, sympatia jest mimo wszystko po stronie tego, który zgrzeszył, ale się nawrócił, bo był bardziej szczery i przyznał się do winy. Dzisiejsza Ewangelia wydaje się być nadzwyczaj aktualną i można ją interpretować w kontekście rodzinnym, parafialnym, diecezjalnym, a może nawet i społecznym. Można nawet próbować wskazywać jakieś konkretne grupy, zachowania, postawy tych, którzy są podobni do młodszego albo starszego syna. Ale w gruncie rzeczy chodzi chyba przede wszystkim o taką, taki wymiar bardziej osobisty, który możemy przyporządkować do siebie. Jako że wszyscy jesteśmy grzesznikami, porównanie z młodszym synem jest nam może bardziej bliższe i łatwiejsze. Ale warto dzisiaj spojrzeć na naszą duchową postawę z punktu widzenia także starszego syna, który nie potrafi się cieszyć, który się gniewa, który nie chce spotkać się z młodszym bratem. Może to być bardzo pożyteczne i bardzo dzisiaj chyba pouczające porównanie, pod jednak jednym warunkiem, że dokona się ze świadomością ojcy, miłości do tego ojca, który czeka na powrót jednego i drugiego syna.
I taka chyba płynie refleksja dla każdego z nas i dla mnie także. Warto zapytać siebie samego po tylu latach słuchania tej Ewangelii, którą już znamy chyba na pamięć. Jaka jest moja postawa wobec Boga dzisiaj, w tych konkretnych warunkach, w których żyjemy i do którego synów jest mi bliżej? Oto dobre zadanie i dobre pytanie na resztę przeżywanego Adwentu, gdzie każdy z nas niech da właściwą odpowiedź. Amen.